Nagrywam to spontanicznie, bo dosłownie przed chwilą dowiedziałem się, że w Sudanie doszło do czegoś beznadziejnego. Generalnie ludzie strzelają do siebie na ulicy, mają tam przewrót wojskowy, 18. w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat i prawdopodobnie dojdzie tam do serii dosyć krwawych walk, które może nawet skończą się wojną domową, ale jedyne, co wiem na pewno w tej chwili, bo nie mam pojęcia, jak rozwinie się sytuacja, ale wiem, że takie rzeczy zawsze z czegoś wynikają. Sudan ma swoją historię, bardzo ciekawą, bardzo trudną i jest to państwo, które wydaje mi się, że jest dla świata dużo ważniejsze, niż mogłoby się wydawać. Dlatego pytanie do Was, bo tworzę ten kanał i ten profil dla Was. Wy jesteście tym, co mi daje siłę, co mi daje energię do tworzenia. Ogromnie Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście. Dlatego mam pytanie. Czy chcielibyście, abym w ramach przybliżenia Wam tego tematu, w ramach spojrzenia na to, skąd bierze się ten cały burdel, jaki tam teraz ma miejsce, czy chcielibyście krótki odcinek, w którym mniej więcej nakreśliłbym Wam, jak wyglądają dzieje Sudanu, jak to się stało, że ten kraj znalazł się w bardzo smutnym położeniu, w którym jest teraz? Dajcie znać. Nie wiem, czy oglądacie to równie późno, jak ja to nagrywam, ale jeśli tak, to udanej nocki. Cześć.